No i chyba dobrze wyglądam. Żebym ja durna się tak odpierniczyła na przyjazd teściowej. Jezus Maria, przyjechała już!
Teresa, Teresa, gdzie ty jesteś?
Cześć, mamo.
A co ty tak się ubrałaś jak jakaś prostitutis? Kobiecie w twoim wieku nie wypada tak. I co tak stoisz jak słup soli? Płaszczyk mój powiesiłabyś.
A gdzie te walizki dać? A mama to tych walizek nabrała, jakby przynajmniej na miesiąc tu przyjechała.
A co ty taka zdziwiona? Przecież mówiłam ci przez telefon, że przyjadę na dwa, trzy tygodnie.
Ale mówiłaś przez telefon, że góra dwa tygodnie, a już trzy się zrobiły?
Jak zobaczyłam swojego syna, jak zmizerniał, to muszę zostać dłużej, zaopiekować się nim.
Bogdan zmizerniał, ciekawe z której strony. On jeszcze przytył.
Gdzie tam przytył, sama skóra i kości.
Mamo, ale my nie mamy tyle miejsca na twoje rzeczy.
Ja się nie dziwię, że miejsca nie ma, jak w chałupie macie taki bałagan.
Zaczęło się.
Jak wy możecie żyć w takim syfie? Dzięki Bogu, że przyjechałam do was, to doprowadzę ten dom do porządku.
No nie przesadzaj, mamo.
A ty co? Myślisz, że nie widziałam, jak do chałupy wchodziłam, jaka trawa wysoka? Skosiłbyś tą trawę, jak to wygląda?
Boże, Boże, daj mi siły.
Teresa, a ty okna kiedy ostatni raz myłaś?
Niedawno.
Niedawno, niedawno. Pewno ostatni raz na święta wielkanocne, o ile je w ogóle wtedy umyłaś.
Bogdan, błagam cię, ty mnie trzymaj, bo ja zaraz nie wytrzymam. Cii, coś się wymyśli, Teresa.
Teresa, zrób mi herbatę, tylko nie słodź mi, bo mam cukier wysoki.
Matko jedyna. To ty coś wymyśl, a ja idę jej herbaty zrobić.
Teresa, gdzie ta herbata?
Już idę, idę.